Michał Cichy, MMA.pl, a ze mną dość niespodziewany bohater main eventu Nikola Milanovic. Nikola, jak do tego doszło, że to ty zawalczysz z Pudzianem, a nie Bombardier?
Jak do tego doszło, jak to Zalek mówi, sam nie wiem, ale tak naprawdę wchodziłem właśnie tutaj do hotelu, bo kolega z Czarnogóry walczy, właśnie następną walkę walczy. Savo Lazić, jestem u niego na narożniku, bo znamy się jeszcze z Bałkanów, zaprosił mnie do siebie. No i wchodziłem do hotelu, widział mnie Marcin Lewandowski, mówi: Nikola, chcesz zawalczyć? I tak spojrzałem na niego, z kim? Mówię, z Pudzianowskim. Tak się zaśmiałem, mówię, chcę, nie chcę. A i tak mówisz poważnie, po jego wyrazu twarzy widziałem, że poważnie, mówię, biorę tą walkę.
To jest taka historia jak z Rockiego, jakbyś z nim wygrał, to może filmy będą o tobie kręcić.
No, myślę, że <laughs> zobaczymy, no. Jaki lekki tutaj stresik jest z mojej strony, bo to jakby pierwszy raz klatka i tak dalej. Może nie pierwszy raz, ale tutaj jakby no, od razu na głębokie wody mnie rzucili. Myślę, że poradzę z tym. Myślę, że nie będzie problemu po prostu, żeby zawalczyć, dać dobrą walkę. Mówię, no, może się na klatce nie biłem, ale na ulicy dużo często byłem, stałem na bramkach, 20 lat stoję. Zobaczymy, no.
No właśnie, mówisz tutaj o doświadczeniu z bramek, ale ja cię często widziałem u Marcina Bandla na Instagramie, pojawiałeś się na treningach też z Marcinem Gortatem. Jak w ogóle wygląda twoja kariera sportowa?
Moja sprawa wygląda tak, że ja ściągnąłem Marcina Gortata właśnie do Marcina Bandla, bo Bandel bardzo profesjonalista, trener i tak dalej. Poszliśmy pierwszy raz, Marcinowi się bardzo spodobało, mi tak samo. I chodzimy już do Marcina właśnie na treningi personalne. I tak się stało, że z Marcina też znam, bo razem współpracujemy właśnie na bramkach i tak dalej. Tyle.
W narożniku będzie i Marcin, i drugi Marcin?
Będzie Marcin Bandel i Marcin Gortat.
No, to mocny narożnik. Jaki jest plan na Pudziana? No myślę, że Pudzian nie obejrzy tego wywiadu, więc może zdradzić.
Plan będzie taki, żeby go trochę oszukać w górze, żeby go sprowadzić do parteru. No i gdzieś tam w parterze go wykończyć. No zobaczymy, no tutaj jakby silny chłopak jest, tanio skóry nie sprzeda, jak to Mariusz. Zobaczymy, no. Klatka wszystko pokaże.
No tutaj cię zapowiedziano, że jesteś mistrzem Polski w judo i w sambo, a powiedz mi w takim razie, tu chodzi same parterowe płaszczyzny, a jak wypadasz w stójkowych? Czy długo trenujesz?
Nie, ja bardziej i w sambo i w judo wykańczałem właśnie rzucając swoich przeciwników. Lecz parter mi nie jest obcy, tak? Bo tutaj z Marcin Bandelem też szlifujemy jakby parter, ale myślę, że jakby tutaj bardziej jestem właśnie, bardziej lubię rzucać niż w parterze, ale jest pan tak, rzucić, skontrolować, udusić lub dźwignię i tyle.
A myślisz, że to doświadczenie z bramek zaowocuje też?
No na pewno zaowocuje charakter, tak? To na pewno mogę zakładać, że będzie charakter, tak? A zobaczymy, czy tak Czy to jakby tutaj poskutkuje takie, no wiadomo, że inaczej jest tam, inaczej jest tutaj, tak? Zobaczymy.
A może jakieś zakulisowe może informacje o tym, co się z tym bombardierem stało?
No wiesz co, podobno, że jakaś karetka była, z brzuchem miał problem, ale myślę, że bardziej z dupcią miał problem niż z brzuchem. <laughs> Także tyle.
No dobra.
Jego też mogę wziąć następną, nawet czy przegram, czy wygram.
No właśnie, to powiedz mi, co dalej, bo jak wygląda twój kontrakt w ogóle? Czy ty jesteś na dłużej?
No mój kontrakt wygląda na jedną walkę, dostałem pytanie, ja mówię, zróbmy na jedną walkę teraz, później zobaczymy, co tam się dalej okaże ze zdrowiem. Mówię, dziecko mam w drodze, za 2 miesiące się kobieta ma rodzić, także zobaczymy wszystko. No nie.
No to dobra, Nikola, życzę ci powodzenia, żebyś tanio skóry nie sprzedał.
Nie sprzedam tego skóry, Mariusz, trzymaj się, pozdrawiam cię i do zobaczenia. Dziękuję.